Halo. Co się stało? Kręcąc się na fotelu, moje kolano dotknęło komputera i wywalił się <laughs> cały. Nie. No, także trzeba było zainstalować Windows 11. Pana żegnamy już z czatu w tym momencie. Skończyłeś już przewijać? Chyba tak. Także ja się odciszę na Discordzie.
Zobaczmy, co z systemu laboratorium 8 Mogus.
Halo, halo.
Witamy ponownie.
Ja do serwis pakietowy.
Jeszcze w OBS-ie się wyciszę, dobrze by było. Znaczy odciszę. O, dobra.
Witamy ponownie na streamie. Mogus kopnął kolanem w komputer i mu się wyłączył.
Tak, witamy ponownie na streamie.
Przegryw? Przegryw.
Wideo rondo.
A i są takie fajne, fajne programy tutaj zainstalowane, na przykład Proteus 8 do tych mikrokontrolerów jakichś śmiesznych.
Dobra.
To co Mogus do 3 razy sztuka?
Do 3 razy sztuka.
Ja w ogóle stwierdzam, iż
Detecting Compilers.
Next. Next.
Dobra, już wyłączyłem swoje tutaj magiczne moce do nowych głosów, bo już mi się nie chce gadać.
O, i można sobie tego tutaj jakieś śmieszne ustawiać komponenty z bibliotek. To jakiś CMOS tutaj jakieś śmieszne wybierać można sobie różne.
O.
Co to za jakiś...
Cóż,
Dużo tego jest.
ja zaś mogę powiedzieć, iż no cóż, Mogus nie kopnie w komputer czwarty raz.
Nie, to jest do tworzenia schematów.
Zamień cyfrę na X. Wiesz co? Równie dobrze mogę zrobić coś takiego.
Ała.
To jest przeglądu.
A
Spróbujcie Jolasa na głównym i napiszcie mu, że spadnie.
<laughs> Okej.
trwa zamykanie systemu Windows.
Nieźle.
To zamykanie systemu Windows.
Co?
To czekaj, wyślę ci tą instancję.
Spadaj na cztery łapy. Okej.
To ja mam
Wyślij na ten, wyślij tam tego.
Nie no.
Megę czy gdzieś.
Nie no, liki z VAT-u.
Chętnie.
likowanie kontentu z VAT-u.
<laughs> Nie no. XPEC z VAT-u, ty, ale chciałbym sprawdzić te programy.
Jakieś pirackie te.
Nie, one były zlicencjonowane, one były. Widziałem, przynajmniej ten Proteus był licencjonowany już.
Ten Proteus był licencjonowany.
<laughs> Ściągnąć tą licencję z tego programu
O.
Już nie ma mocnych.
instant. Kraka masz.
Kurde, już myślałem, że to ostry miecz.
Nie no, nie no, EMU Ultra Proteus 2000.
Proteus 2 to jest jeden z najlepszych syntezatorów.
Dobra, to czekaj. Wgrywanie dalej.
Dokładnie.
Do sampli.
Dokładnie.
Wiele programów i w ogóle dużo, dużo ludu z tego korzystało.
Folder.
Tak.
Studia, granie, SRAT, programowanie.
Ogólnie Brytole. O.
Srat.
Tak, bo
Przyczyn technicznych pociąg zakończył bieg.
Tak.
Ale jak to koniec przeglądu? Przecież jeszcze jest ta taśma.
No koniec. Koniec.
koniec.
Nie.
Ostatnie minuty.
Nie. Gówno.
Koniec i bomba. Dobra, ja spadam, bo jutro trzeba konfigurować sieci.
Czekam na ostry miecz.
Spoko. Siema, Kuso.
Dobra, zapakuję to do 7zipa, wstawię na Megę i wyślę ci link.
O, zip and zip.
I mamy.
Bo słyszałem, że ponoć WinRAR może być zawirusowany, także
E?
A, że Że... No, jak to się nazywało, ta
Luka w tych.
podatność czy coś tam. No, luka właśnie.
No. To sobie 7-Zip ogarnąłem.
7-Zip better ogólnie.
Ja to mam WinRara starego i... Jeszcze.
No właśnie do starych się to tyczy.
O nie.
Ale kurde, na swoim kompie tak magicznie ci się chyba nie zainfekuje, co nie?
Ale nie. No nie, to tylko jak będziesz ten, jakieś archiwum zainfekowane pewnie otwierał.
Właśnie.
A.
Fajnie, Ksawery, że twój komputer jest wytrzymały na pięści. Sprawdzałeś?
Może wyżywał się na tym kompie.
Wie co mówi.
Ma doświadczenie chłopak, nie?
Ja naprawdę biłeś swój komputer?
Sprawdzałem. Nie no, ja bym nie miał psychy palnąć sobie w komputer. Oj, co rusz to mogę palnąć tylko w klawiaturę i przy okazji jeszcze ją dokładnie wyczyścić, jak sobie przyciski wyjmę.
Kurna. Nagram.
Truli Leopold Ona.
Jak ja się denerwuję, to ja tak łapię klawiaturę, że przyciski potrafię wyjąć. <laughs> Po prostu łapię klawiaturę i przyciągam palce do siebie i wyciągam przyciski. Już tak raz zrobiłem przy Parkour Warriorze i sobie chociaż klawiaturę wyczyściłem.
O matko.
Ba, przynajmniej motywacja do wyczyszczenia czegoś.
Ksawery wystawia kompa i Ksawery wystawia kompa i pisze stan bity.
<laughs> Stan bity.
<laughs>
Powinienem sobie ogarnąć z czasem maszynkę wirtualną z Windowsem 8.1. Albo sprawdzić, czy te komponenty w komputerze, co ja mam, to są kompatybilne z 8.1 i spróbować dual boota zrobić.
Czekaj, Andrzej Duda wybrał Morawieckiego na premiera?
To znowu.
Ale pedał.
Kto by się spodziewał?
Szczera reakcja wotum nieufności.
To by się spodziewał.
Czyli BMW to... A nie, czekaj, to nie te lata.
Windows 8.1 jest trudno dostępny w dzisiejszych czasach?
Co?
Powiedział nikt nigdy.
Basewin.pl, proszę was.
Ja mam 8.1 na swoim kompie, drugim. Teraz teletekst zgrywam.
Ja chyba... To ja na swoim starym komputerze mam dalej 8.1.
O. Ja myślałem, czy nie zrobić jakiegoś dual boota śmiesznego z 8.1 na swoim.
Jeszcze mi 2 godziny taśmy zostały.
W ogóle
LP mam nagranie.
tak Powiem jedną taką małą dygresję, bo raz tam w trakcie matematyki coś oczywiście znowu nauczycielka nie mogła ogarnąć na laptopie. Tak podchodzę do tego laptopa, bo oczywiście jako jedyny cokolwiek potrafiłem ogarnąć mniej więcej w tej kwestii. Patrzę, co jest z tym laptopem nie tak. Windows 8.
No Jolas.
Windows 8.
8-0?
Po prostu 8.0.
8-0?
No i gówno.
O nie.
Nie mamy na taśmie już kompletnie nic.
Także jaki wniosek,
D.
Jolas spadniesz a twój.
Mobus, na koniec?
Jolas spadniesz, a twój ryżen się spali.
Wniosek na koniec jest taki, że tylko ta kaseta, co ją źle skleiłem, ma jakikolwiek jeszcze potencjał. Tak to oceniam te kasety, które ja otrzymałem, na takie serdeczne, gdzie mam ten dźwięk? Tutaj.
O.
Gówno nic nie rozumiem, po prostu niszczarka.
Gówno nic nie rozumiem, gówno.
Ewentualnie
<laughs>
Śmierć.
Dobra, czyli mamy status taśmy wszystkich poza tą sklejoną można ocenić na... No, wklejcie tu cokolwiek, bo bym powiedział pewien żart, ale już nie chcę zostać po raz drugi skancelowany.
status partii.
Nie.
Czyli nie było żadnych...
<laughs> To ten przeklęty dźwięk z milionerów.
Nie było żadnych tych...
My wygrałeś milion, ale przerąbałeś na milionowym pytaniu.
<laughs>
Żadnych unikatów nie było.
Nie było nic.
<laughs>
Jolas spadnie.
Taka najpierw początkowa ekscytacja, jak słyszysz ten dźwięk i nagle kurde okazało się, że jednak przegrałeś.
Tak. To jest takie skurwysyństwo, nie?
<laughs> Taki przeklęty dźwięk z milionerów.
Ale kulecznik.
Więc ten. To by było na tyle z przeglądu. Następny przegląd nie wiem kiedy.
Siema.
Najpierw muszę mieć kasety do przeglądu, żeby był przegląd. Psychologiczny, nie?
To se kup.
Daj mi pieniądze, to se kupię.
Jolas twój komputer to gówno. Jolas twój komputer to gówno.
Nie, no co ty? Że ja mam ci kupować kasety?
Nie.
Tak.
Ja nie jestem twoją mamą.
<laughs>
Ale mi matka nie kupuje kaset, pomyliłeś mnie z gatem.
To ją poproś.
Spadniesz.
No więc kontynuując, koniec przeglądu, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.